Cioteczny. Kasper, przywitaj się.
Siema.
Hej, cześć, witajcie, to jest Dyreczek. Nagrywam razem z Krwawym Gamma X. Kiedyś była taka seria.
Razem graliśmy na starym jego kanale.
No, nie no, to kiedyś było. Kiedyś to było, zanim usunąłem konto na YouTube. Więc
No.
wyłącz ten rankingowy, włączę nokaucik.
Ale ty włączasz. Ty przemieniasz.
Dobra, zmieniam postać. Bo to jest mega mocno. Tylko Larry i Lawrie.
No.
Dobra.
Ale włącz te rankingowe.
Okej, dobra, włączam rankinga.
Co ja klikam? Nie piszę tylko rankingowe.
Powiem ci, ja w ogóle w tym sezonie nie grałem w rankinga, tylko raz zagrałem w rankinga.
Nie możemy razem, bo ty masz naprawdę. Ty masz pierwszy brąz.
Ja mam brąz i... Tak.
No zaraz będę miał drugi diament, a ty?
A.
Jeszcze jedna runda. Dobra, to przełącz na to.
No, jednak...
Na stoła Bell. Na knockout.
A na 5 na 5 czy na ten zwykły?
Do gry Edgarów to jest twoja najlepsza postać. Nie, zwykły jest.
Okej. Okej, dobra. A z kim tam jesteś? Ty równe 500 pucharków.
No.
Kto tam u ciebie jest?
Mój brat cioteczny, w sensie ja jestem u niego.
Zapraszam do subskrybowania do mojego kanału. Tak mu powiedz.
Ale on wie o nim. Przecież on już będzie go subskrybował. Zaraz.
A czy ja go znam?
Kasper. Znasz?
A, Kacper, no to świetnie.
Ale wiesz, który?
No wiem, wiem.
Nie z klasy.
Wiem, ten twój, no wiem. Brat znam.
To super.
Znam z innej klasy.
Nie powiem z której. Kasper to jak założy już konto, ujawni to na 1000 subskrypcji, tak Kasper? Do której klasy chodzi?
No.
Twarz na 5 koła, ja też na 5 koła pokazuję twarz w ogóle.
No ja też ale na 5 koła. No u mnie to za 2 tygodnie będzie 5 koła.
I w ogóle będą konkursy na skiny na 5 koła, więc wbijajcie, wbijajcie, będą jakieś fajne skiny na pewno do wygrania.
Ale no ja będę rozdawał skiny oczywiście, bo wbijamy u legendy.
Wbijamy. Na ekranie
Zrobimy może jeszcze dzisiaj lub jutro film, jak się uczę potrójnego jumpa, no bo naprawdę tak ja podwójny dopiero umiem.
będzie wam się pokazywał na ekranie.
Najlepszą. Trochę nam nie idzie, Dawid.
Jak identyfikator, jak się nazywa? Kurczę, nie umiem Edgarem grać. Nie umiem Edgarem powiedzieć.
To jak ty masz tak wysoko niby?
Tak wysoko? A, kiedyś to się grało.
Kiedy... Dobra, weź duo. Może to przynajmniej lepiej nam pójdzie.
No.
Dawidek.
Ja Lauriego.
Dawid, zgadnij, ile nagrywamy.
Ty?
Nie, ty masz zgadnąć.
Ja 3 minuty 51 sekund.
A ty też nagrywasz.
No.
Ja mam na 4:23, ale zanim załadowałem się, to wiesz.
I dołączajcie do klubu snajperzy.
A i widzowie, w sensie osoby, które to widzą, proszę zasubskrybować. Ja pierwszy raz, jak nagrywam jakikolwiek filmik, mam tylko shorta krótkiego, ale to już nieważne.
I zapraszam do
Tylko, że już dopiero zaczynam nagrywanie na YouTubie,
A ja ci tego shortsa montowałem, więc... <laughs>
mój kolega właśnie go źle zamontował, bo ja jestem pierwszy raz na YouTubie, pierwszy raz nagrywam na YouTubie. Pomyli to wszystko w ogóle, poplątał się.
No, ale to już...
Ale to już przeszłość. Co ty wziąłeś?
Takie, no. Ej, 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 Lauri się da? Nie da się zrobić tego jumpa.
Super doładowanie, ulti 3 ataki.
A, hipercharge'em to ja rozumiem.
Tylko zaczynamy.
Strzałem normalnym się nie da. Tak jak Dynamike. Mam. Zapraszam wszystkich do subskrybowania.
W ogóle mój brat powie, jak będziesz nazywał, żebyście go już zasubskrybowali, moi widzowie. Czy to na YouTubie?
Ale to jeszcze kilka lat.
Kacper, jak będziesz się nazywał, no powiedz widzom wszystkim.
Gapi Api 4647.
Nie w Brawlu, tylko na YouTubie jak będziesz się nazywał.
No tak samo jak w Brawlu.
Dobra.
A, okej.
Ale to jeszcze za kilka lat. Za 2, 3.
Nie, to jest w roku.
W tym roku?
No.
No to którego wychodzi jego pierwszy film?
No właśnie nie wiem.
No, mój braciszek.
Super doładowanie, ulti 3 ataki.
A, hipercharge'em to ja rozumiem.
Tylko zaczynamy.
Strzałem normalnym się nie da. Tak jak Dynamike. Mam. Zapraszam wszystkich do subskrybowania.
W ogóle mój brat powie, jak będziesz nazywał, żebyście go już zasubskrybowali, moi widzowie. Czy to na YouTubie?
Ale to jeszcze kilka lat.
Kacper, jak będziesz się nazywał, no powiedz widzom wszystkim.
Gapi Api 4647.
Nie w Brawlu, tylko na YouTubie jak będziesz się nazywał.
No tak samo jak w Brawlu.
Dobra.
A, okej.
Ale to jeszcze za kilka lat. Za 2, 3.
Nie, to jest w roku.
W tym roku?
No.
No to którego wychodzi jego pierwszy film?
No właśnie nie wiem.
No, mój braciszek.
Super Możliwe, że nie będzie nagrywał, ale to już nieważne.
Braciszek. Dobra.
Okaże się.
O, wygraliśmy.
Ja tylko raz zginąłem.
Nie. Ja też chyba tylko raz. Nie patrz.
Tak, ale zero eliminacji. Wiesz, że jest naszej drużynie na minus.
Dobra, otwieram Stardropa. Pierwszy rzadki, drugi rzadki, trzeci, czwarty. No rzadki, no.
Mój brat mi trafił mityka i co? Pochwalę się naprawdę. Weźcie punkty wpaty! Przez te amulety. <laughs> A, tak! Przez te amulety, które robiliśmy na wycieczce dzisiejszej.
No, ale jak to oglądacie, to zapraszam do gierki Squad Busters i do użycia kodu Dawidkowy.
Jeszcze drugiego
A, na YouTubie.
brata niech się przywita Szymon. Szymon, przywitaj się. Cześć. Cześć.
Cześć, siema, siema. Pozdrawiam serdecznie.
A i widzowie, nie pytajcie, dlaczego się ledwo skacze ja w ogóle teraz. Mam fest lagi.
Masz fast flagi. Internetu nie masz? Dalej komórka.
No, mam internet, ale... Piękny kill. Piękny kill, przyznaj.
No, nie widziałem tego.
On nie pokonał mojego ultem. Ja zdążyłem pokonać ult wziąć i pokonać go.
Dobra. Aha.
Byron na ciebie wszystko robi, oczywiście.
Dobra.
I teraz giniesz jeszcze sobie.
Byron to jeszcze zginie to już. Już to ginie.
A wiesz, że już my prawie 10 minut nagrywamy? Pobijesz może swój teraz rekord nagrywania.
Ja 7,50 sekund. Jak widzowie tego nie widzą u mnie, na YouTubie tego nie widzą, ale u mnie to widać i mam tu takie odliczanie specjalne w takim, tam gdzie jest ten kiełek, tam gdzie, czy no,
U mnie widzą. Pokonany znowu, widziałeś teraz?
ej, no to było jakieś, no, nie widziałem, ale to jest jakieś, w sumie jakieś bugi.
Aha, naprawdę ty nie widzisz moich killi.
Kościół!
Brak gratulacji jakiś taki.
Ja byłem tam na początku.
Dobra, ja muszę wziąć łyka.
Braciszek leci.
Ja łyka wody muszę wziąć, póki jeszcze.
Dobra. Dobra. Giniesz. Ej. Aha.
Do Squadbuster zapraszam was, abyście dali kodzik Dawidkowy.
To ty masz?
No.
Masz Miko?
Mam swój kod w Squadbuster.
Nie gram w Squadbuster.
Ej!
I na pewno nie będę kupował. A i w ogóle nie polecam jego kodów. Mój będziecie dopiero jak mój wejdzie, to mój tylko. Pamiętajcie, nie Dawida, tylko mój. No bo ja no, faktycznie mam jakieś kody, a on jakieś słabe, jakieś Dawidkowe, Dawidkuje się tutaj nam. Więc wiecie, o co chodzi. Ja przynajmniej mam.
Aha!
I wbijajcie na kanał Legendy, tylko na my.
A za 14 dni powinien zmienić.
A FIFA może kiedyś możecie wpaść sobie, no ale tak za 10 lat, jak będzie popularniejsze. No i lecimy. Nie! Ale szanuję Barcelonę, a Real, pamiętajcie widzowie, kto robi Real? No niestety, no szkoda mi ich, bo ja naprawdę nie lubię Realu, niestety. No ale
A ostatnio lubiłeś.
mówiłem, że lubię Borussię Dortmund.
Ej. Dlaczego odwróciłeś?
Bardzo w ogóle. W sensie, no też jest spoko, ale już nie lubię. Real też lubię, każdy klub szanuję, no ale poczekaj. Każdy klub szanuję, ale no Real trochę mniej, ale każdy klub szanuje, go też lubię.
No nie, ej. Ostatnio było takie coś, że że było takie coś, że jakby ci to powiedzieć. Wczoraj chyba był mecz.
Przedwczoraj był finał Ligi Mistrzów.
Nie wiem kiedy to nie, wczoraj.
W niedzielę, w sobotę w Dzień Dziecka był, to 2 dni temu, przedwczoraj.
A no, tak. Był mecz tego.
Weź
Realu Madryt.
na Marka, uczymy się robić jumpów.
No, ja też biorę, wezmę sobie. Gdzie ja mam tego Dynamike'a?
Mamy...
Ja go nie widzę, gdzie. Ja go nie widzę.
A w następnym odcinku w ogóle będzie dalsza część, kiedy się uczę tych jumpów potrójnych, podwójnych.
Ty masz skina za 300 gemów.
Wiedzieć, gdzie wylecą.
Nie wiem, jak ty go zdobyłeś. Ale powiem ci, ja mam droższego.
No, a może Kasper, może mój brat, jak będę u niego, pomogę mu to wszystko zrobić. No i może będzie już nagrywał.
Ja ci pokazywałem, jak to zrobić. Trzeba pierwszego shorta nagrać. Już jest.
Jej, stoję w miejscu.
Czy tutaj?
A ja mam aż dwa skiny, trzy nawet.
Dobra.
Czemu?
Kto zrobi więcej jump?
O, 1,
Nie, jeden tylko.
2,
Się Kasper mnie dzisiaj nie wymieniłem. Co?
3,
2, 3, 4.
4,
Widziałeś?
5, 6, 7,
Tak pojedynczo to ja też mogę.
8. Nie, nie ma 8.
Ja w ogóle mój, jak się mnie mój głos nagrywa, to też brzmi źle, brzmi, więc ja może lepiej nie będę mówić.
8, 9, 10.
Szymon!
Jeszcze poleżę koszyk.
Ej, ty, bo teraz to rozwalę.
Ej, ty mnie miałeś na trzy szoty.
No?
Jeszcze powiem, że mam koszyk.
Chodź.
Kasper, bo to było gorzej brzmiało.
Bam, bam.
Teraz bitwę robimy.
Nie po mój tata
Kurwa.
Kurczę.
Ma fajny głos.
To?
Ale zapraszam Szymona i Kasperka na mój kanał. Zapraszam.
Tak, obejrzę, tylko powiedz
Ja nie zapraszam.
jak się nazywa.
Siema.
Dyreczek.
Kasper.
Dyreczek. Dyreczek.
Jeszcze tak, no koniec.
Dyreczek. <laughs>
To był kolejny. Kto wygrał? Ja, 4-0. Łapka w... Nie w ogóle.
Mhm.
Nie.
Dobra. Teraz zobaczysz w moją mapę.
Mama go?
Tylko powiem ci, ona już... Powiem ci...
To jest najlepsze.
Nie, teraz nie będziemy się uczyć.
Dobra.
Teraz nie będziemy się uczyć.
Dobra.
Potem
Nie, z Dawidem.
tu po tylko.
Ej, Dawid, ty odeszłeś ode mnie?
Tak, bo ja teraz gramy w moją mapkę i...
O Jezu. A specjalnie zadymiałem żeby nie pokonać tym dynamajkiem.
Gdzie ja mam tego zadymiarza? O, tu mam. Dobra, nie.
I ja widzowie przegrywałem z Batem, a z Dawidkiem wygrywałem. Naprawdę wstyd mi.
Gościu! Nie mogę cię zaprosić. Nie masz...
Nie możesz, bo ja właśnie gram.
A, dobra. Oglądamy, jak gra. Krwawy Gamex.
Widzowie, mam w ogóle trzecie złoto na nim.
Aha, no 3 złoto ma.
28 klasa, ale fest duży spadnięty, więc wolno powiedzieć, że 26.
Oglądamy cię.
Bot jest lepszy ode mnie nawet, a ty ze mną nie możesz wygrać. Nie!
Nie no, bo jestem gorszy od ciebie.
Proszę panu.
Wiesz, kiedy ja ostatnio wiesz, kiedy ja zacząłem grać? Ja zacząłem, jak było ten, jak się...
Cześć.
Wchodzi. Dobra. Pię, pię. Dobra. O, wygrywasz. To nie Krwawy Game X. I dlaczego, powiedz widzom, dlaczego nazwałeś się Krwawy Game X?
Dzięki. Tak nie widzę. Bo stwierdziłem, że lubię krew.
No.
W sensie ja się boję bardziej, ale to już nieważne. Chcę, żeby każdy mi się bał.
Ale dlaczego Game X?
A Gamerix, bo to było moje...
Game...
Bo mój brat dopiero mi powiedział, że mogę stare konto z mojego taty telefonu przenieść tutaj, a się na tamten tak nazwałem, mój brat się nazywa Gamer, Gamin to znaczy. A i on kiedyś miał kanał Martinez X, nie wiem, czy teraz go jeszcze ma. Ma dwa odcinki, nagrywał chyba z 2 lata temu, ale jak coś, to możecie naprawdę, może byście mogli mu zrobić dużą przyjemność. Możliwe, jakby ja mu powiedział, jak go zasubskrybujecie.
Dobra, gra?
Dawid, zapisz mnie. Dobra, pan nie. Niko!
Czekaj, wyrzucę cię tutaj. Tutaj.
Czemu akurat? Dobra, nieważne już. Myślałam, że gramy.
Dobra.
Dasz? Dzięki, już piona! Dzięki, Igor, piona. Ty się jeszcze nie przestawisz, nie? Masz 2 lata, nie?
Czekaj, a czy można kupić Draco jeszcze?
Siema.
Czy można go za kredyty? Już nie.
Wolno.
Dziwnie.
Dopóki nie wejdzie, chyba się będzie dało. Tak Ej! Ty mapy, bo... Nie wiem! Tak.
<laughs> Jaki bambiczek. Gościu zawsze się patrzy na ten.
Bambiczek? To przeskocz do mnie sobie, przeskocz sobie do mnie, zobaczymy, kto będzie bambiczek. Przeskocz! Skocz do mnie!
A co jestem, małpa?
No jesteś w sumie małpa.
<laughs> Nie.
No przeskocz do mnie pędzi! Please!
No i wygrana, bambiczku. Najpierw patrzy się, jak ta mapka wygląda.
<laughs>
Najpierw się jak to wygląda.
Najpierw patrzcie się, jak ta mapa wygląda.
Igor mnie dokarmia.
A czym?
Piankami. Żelkami. Piankami.
Żelkami.
Z piankami małymi.
Czym?
Piankami mnie dokarmia.
A, myślałam, że żelkami, ale żelki to jedli.
Antoni ja nie dbałem.
Żelki to my w auto.
Myślę, że pasper trzymam, nie do ciebie. Bo ty nawet nie... A, teraz mi daj.
Ty nie możesz wyjść.
A.
Ty nie możesz wyjść.
Widzą ci się nudzi, skąd chyba widzą się na pewno co znudzi, jak ty tak będziesz sobie skakał jak małpa, którą w sumie jesteś. Jak następnym razem wezmę małpę, to zobaczysz.
Tędy idziemy, dobra, bić się będziemy.
Ty!
Leczyć się, leczyć się muszę! Co to ma być? Co to ma być?
Bicie!
Leczyć się idę.
Spadł do mnie! Bo piszą mi ci boi, czy Majda?
No, bo małpka się boi. Jak małpiszonka? O, jaka szkoda. Ej!
Gwiazda Krysero.
Aha.
Fero. Essa!
Ej, jak mieć taki kolorowy nick, jak ty masz?
Weź tamtą gwiazdkę. Gramy na Niko. A,
Jak chcesz, to mogę i wziąć.
weź tamtą mapę. A, dobra, bo ty... Dlaczego mnie już nie zapraszasz? Wysz...
Poczekaj.
Pa.
Ej, jakbyśmy mieli top model. Ej, dobra.
Czyli mamy jeszcze nie ma tam w domu, tylko Marcin.
Wbijajcie na Discorda Dawidkowy.
A z Martyną czy z mamą?
Wbijcie na Discorda Dawidkowy.
Okej.
Tam będziemy pisać i tam będzie można zrobić. I tam robimy top model. Ok?
Ej, pobijam twój nowy rekord zaraz na nowym filmiku. 21 minut 21 sekund na razie.
Ja mam 20. Ten.
Pobijamy twój rekord nagrywania. Dawaj na małpy gramy na tą mapę.
<laughs>
No wiesz, jeśli czego ja się boję?
Czego?
Że jeśli na początku, że to przecież to mnie nie nagrywa ekranu, tylko mnie to nagrywa.
Dobra, odłączam, zablokuj bota i mnie.
Okej. To ja cię dodam do innego. Tylko na razie mi się nie wyświetlujesz. Dobra, teraz.
Skolałam się właśnie, nagrywam film. Pierwszy na YouTube.
Ty, ten do mnie wyzywanie, ten Barcikowski.
Gramy? Dobra.
No. Ja tu nagrywam filmik, a Barcikowski mi tu do mnie wyzwania. A z kim tam? Małpa. Małpa. Małpa.
No weź, pobij się trochę. Ale tylko zbierasz mózg.
Ale tam się tu się pobijemy. A! A! A!
Ty! Ja tak się pół godziny ładował.
Co?
Ja tak się nie mógł załadować. No weź.
U. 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 Teraz mam hipercharge'a z ultem. Oś ty.
Ej, mam kartę!
Mam problem, mam problem. Laskotek na młotek i mruga, i mruga.
Skąd to? Ale co było?
Jaki bombiczek.
Jezu, to tylko ucieka. To na jest...
A co mam robić?
No uciekło.
Siedzieć gówno?
No w ogóle się nie bije. Ale masz serce, to nie tak.
O
A ty to nie Bijesz.
Poczekaj, podleczę się.
Dobra.
Ty, ej, ej, bo zawsze marzyłem o tym.
Ej, bo ja przestałam nagrywać.
Ej, powiem ci, ja zawsze marzyłem o tym, aby...
Chyba. Ej, poczekaj tam, bo ja tylko przestałam nagrywać. Muszę zobaczyć.
<laughs> Dobra, ej, wiesz, o czym zawsze miałem chęć nagrać?
Oby.
Że ten...
Poczekaj, na razie jestem online, bo ja muszę zobaczyć, czy nagrywam.
Robimy live'a? Nie no, na razie to nie będę robił live'a. Dołączajcie do naszego klubu snajperzy.
Nie, od nowa mi się nagrywa.
Dobra, będziesz mógł to zmontować.
Poczekaj, ja muszę kończyć, wstawiam film.
Okej. Napiszemy jakiś. Aha. Dobra. He, dołączajcie do klubu snajperzy, kurczeczek widzowie. Dołączajcie. Ja tu jestem za dowódcą, wiem. I nadal jest ten konkurs. Nadal jest ten konkurs. Mam parę ogłoszeń. Jest ten konkurs z tym. No jest konkurs. Powiem wam, z zadaniem do znajomych dwie osoby wygrywają. Mówiłem na właśnie odcinkach. Dwie osoby wygrywają. I na razie nikt nie pisał swojego ID. Moje ID to jest Gucy 2R2 G B L O.
Tutaj mam dużo sugerowanych. Mitko. Dobra, dołączam. Ten to pewnie nie Polak. Nie będę dodawał go. Dobra, dołączam. Dobra i... Aha. Dobra. No i napiszcie, czy nadal mam nagrywać z użytkownikiem Krwawy Gaming. I jeśli dotrwaliście do końca, napiszcie pomidor. To macie napisać pomidor, jak dotrwaliście do końca. I czy nadal mam nagrywać filmy z Krwawy Gaming. I napiszcie. No i napiszcie wasz twój ID. No tak. ID, abym mógł tu was dodać. No i dobra. Żegnam się z wami, ale nie zapomnijcie mieć kodu Dawidkowy Składbuster. Nie słuchajcie się Krwawego Gaming. Ja mam kod i jego kod będzie jakiś gorszy. I dziękuję za oglądanie. Hejo!